Przedstawicieli mediów. Witam e, trenerów obydwu drużyn, trenera mm, Motoru Lublin, pana Roberta Góralczyka i trenera naszej ekipy, pana Rafała Wójcika, na konferencji pomeczowej e, po meczu e, rozgrywanym w dniu dzisiejszym Wisła Sandomierz Motor Lublin. Przypomnę, wynik końcowy, końcowy dwa do zera dla drużyny Wisły Sandomierz. O skomentowanie tego meczu poproszę trenera drużyny gości, pana Roberta Góralczyka. Trenerze, oddaję głos, bardzo proszę o komentarz.
Gratuluję tutaj trenerowi zwycięstwa. Przegraliśmy mecz, którego nie mogliśmy przegrać, bo w tej, rundy, w tej rundzie pomimo bilansu dziewięć zwycięstw, dwie porażki, teraz w zasadzie praktycznie eliminuje nas to z rywalizacji, z walki o, o awans, chociaż przed nami jeszcze wiadomo mecze do rozegrania, no ale dystans jest już relatywnie duży. Będziemy walczyć, nie żebyśmy złożyli broń i żeby tu dzisiaj się coś skończyło w Motorze, natomiast no, szczerze sobie musimy powiedzieć, że, że to nas bardzo zdecydowanie oddaliło. Na pewno dużo, dużo złego zrobiliśmy w pierwszej rundzie, gdzie potraciliśmy tyle punktów, które no właśnie teraz pomimo tego niezłego bilansu e, nie pozwalają nam dalej być e, w rywalizacji. Ale cóż, no za, za, można by powiedzieć, za dwa dni kolejny mecz trzeba być gotowy, bo to wszystko musi dalej funkcjonować i tyle, a że cel w zasadzie no prawie niemożliwy do zrealizowania, to, to o tym trzeba szczerze powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I teraz poproszę o zabranie głosu trenera naszej ekipy, pana Rafała Wójcika. Trenerze, bardzo proszę.
Witam Państwa <clears throat> bardzo serdecznie. Przede wszystkim dziękuję trenerze za gratulacje. Ja ze swojej strony mogę pogratulować swojemu zespołowi postawy i mądrości. Oczywiście ogromnie fajna rzecz się stała, jak się wygrywa z takim zespołem, jak wiadomo, jest to też jakaś tam wielka trójka, można powiedzieć, która Podhale, Rzeszów i, i, i Motor, które walczą gdzieś tam o, i tak naprawdę ta walka, ja mówię, że będzie do samego końca i, i nikt nie stoi tak naprawdę na, na straconej pozycji, więc życzę, życzę również tej, tej, tego, żeby, żeby gdzieś tam do samego końca ta, tą walkę można toczyć. Pogratulować trzeba chłopakom przede wszystkim postawy, ponieważ wygraliśmy dzisiaj mecz, który na pewno pokazaliśmy w tym meczu dużo dyscypliny, oczywiście zaangażowania tego takiego mentalnego, powiedziałem, bo dyscyplina jest taktyczna, mentalna i myśmy dzisiaj naprawdę te, te cechy pokazali. Cóż, tak naprawdę Przychodząc tutaj zdobyliśmy, zdobyłem z zespołem siedem punktów, ale tak naprawdę wartość dzisiejszego zwycięstwa e, będzie można, i to też jakiś tam kamyczek do, do, do zespołu, tak naprawdę można potwierdzić w Oświęcimiu i w każdym kolejnym meczu, bo, bo wiadomo, fajnie prestiżowy mecz i z jakim nie trzeba nawet bardzo zespołu mobilizować, żeby, żeby z, z takim właśnie zespołem jak Motor podeszli maksymalnie zmobilizowani, zaangażowani. Natomiast wiadomo, inne mecze się gra właśnie w Świdniku, na Sole czy w Jaśkowicach i, i tam ta dyscyplina czy umiejętną, ta, ta jakość taka, która, która powinna być w każdym meczu, tak naprawdę nie tylko w meczach pucharowych, które tutaj Wisła pokazywała, czy, czy z Motorem pokazywać i, i będzie dobrze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo.